Witam Cię na wyzwaniu piątym. Obfitość. Kochana kobieto, dziś dotykamy tematu, który potrafi wywołać w nas i zachwyt, i opór. Obfitość. Obfitość jest nie tylko o pieniądzach. To energia przepływu, zaufania i przyjmowania, otwierania się na to, co dobre. To kwitnący ogród Twojej duszy, który zaczyna rozkwitać wtedy, gdy przestajesz kontrolować i zaczynasz ufać. Obfitość przychodzi, gdy rozluźniasz napięcia i pozwalasz życiu Cię karmić w każdej formie. Możesz być obfita w miłość, w czas, w spokój, w zachwyty, w intuicję, w możliwości i w piękno. Zasługujesz. Jesteś wystarczająca. Jesteś otwarta. Tak więc zapraszam Cię na dzisiejszą praktykę. Przestrzeń obfitości. Znajdź dla siebie spokojne miejsce. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Połóż swoje dłonie na przestrzeni brzucha. Weź głęboki oddech przez nos i powoli wypuść powietrze. Wdech, czyste światło. Wydech. Uwalniasz napięcia, oczekiwania i kontrolę. Oddychaj spokojnie. Z każdym oddechem poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia, jakby się otwierało na coś większego. Wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech i wydech. Zostajesz tylko ty, miękka, obecna, gotowa. Teraz wyobraź sobie, że idziesz przez kwitnącą łąkę, pełną kolorów, zapachów, słońca i śpiewu ptaków. Czujesz się lekka, bezpieczna, wolna.
W oddali widzisz drzewo życia. Potężne, piękne, obfite, uginające się od owoców, kwiatów. Podchodzisz do niego. Siadasz pod nim i słyszysz głos Matki Obfitości. Może to twoja dusza, może to twoja wyższa jaźń. Córko ziemi, wszystko jest dla ciebie. Jesteś częścią tego ogrodu. Przyjmuj, dziel, karm się tą obfitością. Twoje serce zna rytm obfitości. Otwórz dłonie i pozwól, by złote światło spływało z drzewa do twojego serca. To dar, energia obfitości, którą teraz świadomie przyjmujesz. Pozostań w tej przestrzeni przez chwilę, czując, że jesteś częścią cyklu życia. Dawanie i przyjmowanie, ruch i cisza. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Wyobraź sobie, że spod drzewa wychodzą korzenie, które łączą się z twoimi stopami, z twoją miednicą, twoim ciałem. Zasilają cię energią stabilności, obecności, bezpieczeństwa. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Poczuj, jak obfitość zasila każdą komórkę twojego ciała, bez wysiłku. Powiedz wewnętrznym głosem: przyjmuję z wdzięcznością to, co życie chce mi dać. Jestem otwarta, jestem bezpieczna. Obfitość płynie do mnie i przeze mnie. Weź jeszcze jeden głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Powoli poruszaj palcami dłoni, palcami stóp. Poruszaj nogami, rękami. Uśmiechnij się wewnętrznym głosem. Otwórz oczy. Witaj w nowej przestrzeni.
Dziękuję Ci dzisiaj za tą praktykę, za to doświadczenie i zapraszam Cię już jutro na wyzwanie szóste. Przebudzenie energii Kundalini. Dziękuję.